Yo, siemano, to kolejny odcinek. Dzisiaj będziemy sobie pykać w Fortnite'a. Ja oczywiście jestem rozwinięty delikatnie, za to bardzo was przepraszam, a to bardzo. No i dzisiaj oczywiście lagi podstawowe muszą wlecieć. Nie wiem, czy mam taki internet. O. Dzisiaj będziemy próbować namierzyć Mikołaja tak ogólnie i gdzieś polecimy, na przykład gdzieś w te rejony. O, tu jest ta fajna taka stacyjka, która mi się mega podoba. To jest moja prawie ulubiona miejscówka, tak wam się przyznam szczerze, ta stacja. Nie, nawet tu. To. Tu może znajdziemy tego Mikusia Świętego, tego, co tam rozwozi na tirze, znacie go doskonale. Ja to wiem. To wiem, że wy go znacie, nie ma szans, żebyście go nie znali. Ale ja mam lagi dzisiaj. Co mega was sorry. Przepraszam. Mówiłem wam, że nie będę nagrywał tydzień. Tydzień nie nagrywam. No, pół tygodnia. Ale trzeba wrzucić wreszcie odcinek. Nie będę was oszukiwał przecież. Miałem jeszcze trochę zwlekać z tym, no bo nie mam statywu. Nagrywam amatorsko jakby teraz na razie. Ale nagrywanie to jakby moje życie. Lubię to robić tak ogólnie. No i nagrywanie to po prostu moje życie. Tak jak wam powiem jednym słowem. No i o, AWP jakaś. Co ja mówię cały czas? No i jestem debilem, pajacem czy szczurem, nie wiem. Ale wiem, że troszeczkę żeśmy zwalili. No co tu? Jak ja nie ogarniam tych wejść teraz. Szybki rewolwerek. W ogóle powiedzcie, co to za nazwa broni, tą co teraz trzymam. Kolega mnie, kurde, mówi, że to nie jest kałach. To jest chyba kałach. Napiszcie mi, proszę. Bo ciekawe, kto ma rację, tak szczerze, w tej naszej kłótni. No i ja kocham z tych oponek pod takim dobrym kątem, gdy są ustawione. Ja żem ominął pompę, co jest, co za gość ze mnie. No i no co sprzedajesz? O! Nie, odpuścimy sobie dzisiaj dużą potę. Ty, strefa mamy.
Gdzieś tutaj w stronę tego jeziora będziemy się poruszać. Szkoda, że nie mamy. A dzisiaj jeszcze sklepu nie zlutowałem. Nie odpuszczę sobie. Jeszcze auto. Takie luty to ja lubię, tak wam powiem. Gdyby coś, nie hejtujcie. Ja niedawno zacząłem moją karierę z Fortnite'em. Więc nie hejtujcie, że kurde ja się nie buduję, że przegrywam. Więc proszę, ulepszona? Nie, ja już myślałem, że ulepszona, miałem takie nadzieje. No powiem. No i co, pijemy? Nie. To rzucimy sobie pierwsze. I teraz popijamy. Pijemy do dna, jak to ja mówię. Mój kolega raz... Ja myślałem, że ktoś tam jest, moja peleryna. Mój kolega właśnie tak w taki sposób raz ominął skrzynkę, nie sprawdzając kiblów. To jakby ja już się nie dam na to nabrać. Teraz sprawdzam kible. Ej. Aha, slagnęło. Nie da się w Fortnite włączyć światełko. O jeny, słabo. Dzika potrąciliśmy. Essa. Raz właśnie taki bałwanus. Już myślałem, że kogoś tam mamy. Wiecie co, lubię się strzelać, ale zawsze przegrywam takie strzelanie. Nie, tu nie ma. Co wy na to? I Mikołaj. I Mikołaja znajdziemy i każdego. Aha, pod E mamy wyskakiwanie, a pod M mamy mapę. Dobra, jeśli byście chcieli, to nie wiem, czy będę mógł udostępnić w ogóle komentarze, no bo jeszcze nie zacząłem tą karierę i nie wiem, jak udostępnić komentarze, więc jakby nie wiem, czy damy radę, ale gdybym udostępnił jakoś, to piszcie w komentarzach, czy byście chcieli spróbować zrobić wina, no bo ja na pewno nie zrobię wina. Spróbować co jedynie. A tutaj budowlanka pełną parą była. Gdzieś po budowlach. Nie wiem, czy wjechaliśmy na koniec imprezy?
Ty, żeby ktoś takiego rzeczy. Czy to coś było świeże? Tu coś było świeże, jakaś nawalanka. Oczyszczona, skrzynka zostawiona. Nie wiem, czy to jakaś pułapka była niewypalona. Bo czasami takie się pułapki robi, że skrzynkę jedną się zostawia i się oddala jakiś ileś tam metrów i za łupą się awczy. Jak ktoś tą skrzynkę zacznie brać, to jest się wcelowanym. No i pułapka, cyko cyk. Tak wam powiem, że ja chyba wolę spray od apteczki. Tam był typ. Tam był typ, ślepy nie jestem. Halo. Ej, no halo, no gdzieś tu jest typ, no dopiero auto rozwalił, to auto się nie dymiło. No patrzcie, no. Kogoś gonię. Nie no, gdzieś tu jest chłop i to jeszcze taki świeży. Tylko gdzie? Czy to auto tutaj stało, czy ktoś mnie śledzi? Co? I to jeszcze moja ulubiona, dziękuję. Nie no, teraz przegrać to srata tata by było. Wiem, że tu gdzieś jest chłop, a ja nie wiem gdzie, no, halo. Ej, i tak szczerze jakby ten prezent tam nie leżał, ale... Ej, no. Zrzut. Ej, no przyznajcie, no ktoś tu ewidentnie jest. Co on odwala, ten chłop? Chce mnie skusić do jakiejś pułapki, czy do czego? Nie wiem. Ale jakby mnie tylko wzmacnia. I nic nie robi takim patentem. Ale pompę mi proszę dawać. Sorry, bo najprawdopodobniej w tam jednym rogu moją łapę widać. Jakby Nie. Co to jest? Ej, powiedzcie mi, czy to tak... Czy to jest święty? Nie. Wiecie co? Kiedyś tak... Albo ja się mylę, albo to takie elfy składem roznoszą prezenty, ale nie, no to przy ludziach. Nie, tak wam powiem, że teraz złotego rewolwerka mi trzeba i może będzie win. Moje marzenia się spełniają. Nie, to jak mamy, wiecie co? Jak mamy, nie, drugi spray ja zawalam. Jeśli mamy już AWP 2 w jednym i to jeszcze taką mocną, to nazywam, no ta broń ma celownik, wiecie? I to jest taka, jakby mi to czasami zastępuje AWP. Spiderki. Nie, to jest zbyt risky. Ja tu zaraz wszystko stracę, tak jadąc, no bo tu są niewczytane tekstury. Coś tu jest. Co? Jak? Z takimi temami. Dobra, to na dzisiaj koniec. Nara. Do następnego.